Biedronki z pierwszego tłoczenia. Bezpośrednio z gajów trafia na nasze stoły, by cieszyć podniebienia dojrzałym smakiem i delikatną nutą pieprzu.
Masakra! Nic nie ma w tej telewizji. No nie ma jakichś ukrytych śledzi albo nie wiem, różnych spraw.
Słynąca z wysokiej jakości oliwa Casa de Azeite z pierwszego tłoczenia. Tylko w Biedronce.
Człowieku, no ty jakieś żadne dobre sprawy, ty jesteś jakiś porobany. Ojeju, no. No i mi pilot przyłączy na jakieś bajki. Co ty niepoważny jesteś? No 11 lat bajkę będziesz oglądać.
Woda mineralna Polaris z Biedronki pochodzi z
Głupi kabanos.
Dużo ludzi mówiło, że to, co robię, jest po prostu głupie, ale ja zrozumiałam, że to, co robię, jest naprawdę magiczne.
Ty, zobacz, jaka reklama. No widzę, jakiś Andrzej Wróżbita, no i co?
Dzisiaj przedstawię Ci coś, czego nikt, po prostu nawet rodzicom się nie śniło i właśnie ja okryję to magią.
A może on przepowie moją przyszłość? Głupia parówko. Ale ty tego nie wiesz, bo ty jesteś tępy, masz pusty mózg. No, tak, no nie mam pustego mózgu, ty masz puściejszy mózg.
Pokażę Wam, że naprawdę można Wystarczy, że napiszesz do mnie SMS pod numer taki, który właśnie się tu wyświetli na ekranie.
Ale zamknij się, nikt się nie słucha. Idź się przytul do misia. Zobacz, co ten chłop gada.
A ja odpiszę Ci. Oczywiście musisz napisać, jak masz na imię, ile masz lat oraz jaką kategorię wybierasz. Spośród kategorii do wyboru masz miłość, szczęście, kłamstwo, przyszłość, teraźniejszość, przeszłość, zwycięstwo, nienawiść oraz jeszcze dwie inne kategorie, czyli zwierzęta oraz pet shop.
Przestań tak rurką robić, ja to słucham. Nie, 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 nie. Wow. Muszę wykręcić jego numer.
Wybierz jedną z kategorii i powiedz, co o niej sądzisz.
A czemu bierzesz do czego telefon mamy?
Następnie napisz po prostu na przykład Maciej, wiek 20 lat.
Zamknij się, głąbie, jak nie wygadasz, to dam ci deser, okej? Ja nie chcę twojego deselu!
No i oczywiście kategoria miłość.
No co ci dam, no nie wiem, no dżem.
A ja myślę Ci, jaką masz przyszłość.
No niech ci będzie.
Polecam się. Jestem Wróżbita Andrzej. Zadzwoń koniecznie. Wróżbita Andrzej.
Tak, 4, 4, 4, 4, 2, 6,
Wróżbita Andrzej. Wróżbita Andrzej.
Woda mineralna Polaris z Biedronki pochodzi z utworów wodnych z okresu kredy i jest wydobywana z głębokości 152 metrów pod ziemią.
5. Muszę mu wysłać imię na SMS, wiek i kategorię. No dobra, wyślę tak. Zbychu, wiek 13 lat, kategoria miłość.
Doskonały skład jakościowy i średnia mineralizacja stanowią o jej wyjątkowych walorach smakowych.
Na co ci miłość? I tak cię nikt nie kocha. Zamknij się!
Słynąca z wysokiej jakości krystalicznie czysta woda Polaris tylko w Biedronce.
Idiota. Wysłałem. A, ciekawe, ile jest ta SMS zobaczymy. Co tam mówisz? O, zobacz, przyszedł SMS, zobaczę.
Jest? Śliwki?
Drogi Zbychu, zakochasz się w bardziej popularnej dziewczynie w szkole, a ona po wielu próbach się pokocha.
Wow, naprawdę? A podoba ci się chociaż w ogóle? No komu się nie podoba? Ty nawet nie znasz. W końcu chodzi do podstawówki. Ale ja też chcę dowiedzieć się, jaką ja mam przyszłość. No dobra, to napiszę do niego SMS. Edward, wiek 11, kategoria przyszłość. Okej, niech ci będzie. O, przyszło znowu. Drogi Edwardzie, twoja przyszłość jest dość szara. Będziesz pracował w szkole. No i co tam będę robił? <laughs> Sprzątał kibelki. Ej, Andrzej, ty jest jakiś głupi. Dobrze, zamknij się, dowiemy się, co ja będę robił w przyszłości. Ale ja chcę napisać SMS-a, bo ty możesz oszukiwać. Cokolwiek to słowo znaczy. O, już jest wiadomość. Drogi Zbychu, będziesz pracował... No tempo, tempo, co to szybciej? Będziesz pracował w Ikei. W Ikei? A co to jest? Sklep z meblami. Ale ty będziesz kible sprzątał, no w szkole, no i co? Plebs społeczny. A to jest plebs. Taki jesteś inteligentny, że nie wiesz? No ale co to jest? Ten, no, taki kwiatek rosnący na łące. No ja nie jestem kwiatkiem rosnącym na łące, mam tylko plebsem. Dobra, weź coś, napis sam jeszcze o sobie teraz. O wiem, napis o swojej miłości. No dobry pomysł, bo mi się podoba taka Agnieszka. Agnieszka już tutaj dawno nie mieszka. Przynajmniej nie umawiam się z pasztetami. Zamknij mordę, to był przypadek. No, ładny mi przypadek, po prostu umówiłeś się z jakąś dziewczyną, która wyglądała jak pasztet. Weź, zamknij mordę. Dajesz. No włączaj się, Boże, że za gruby coś. No wreszcie, teraz zagram w Movie Star Planet. Ale co jest? No, dlaczego nie ma internetu? Jakim cudem nie ma internetu? A! Mamo, internetu nie ma.
Zbychu, no i nie będzie internetu, bo wysłaliście na ponad 1000 złotych SMS-y do jakiegoś wróżbity Andrzeja.
Ale to nie był mój pomysł, tylko pomysł Edwarda.
Zbychu, to mogłeś go przypilnować. Bardzo mi przykro, ale teraz nie stać mnie na internet.
No ale ja mam mecz CS-a.
Jak mi przykro.
Fire when the storm hits you.
That's it, Brian? Yes.